Siema, tu H G H. E, dzisiaj gramy w WoWa znowu. Zresztą jak zwykle. I tak, e, pokażę wam. Sorry, że jestem taki zadyszany, ale wróciłem z dworu przed chwilą. E, pokażę wam spoty na skinning. To jest e, drugi spot akurat z moich ulubionych, bo pierwszy coś ostatnio nie działa. E, to znaczy wczoraj działał, dzisiaj coś nie chce. E, to są raptory w Azsunie. Tu w samym narożniku. Są to te bloodgazery, nie? Więc ogólnie jak ktoś tutaj już widzę zabija, więc możemy sobie odskurować wszystko. Lepiej mieć oczywiście skinning na yy, drugim poziomie. Kurde, nie to. Żeby zdobywać przy okazji yy, Blood of Sargeras. No i przede wszystkim więcej materiałów, nie? Ludzie tu zabijają te raptory, one się też dość szybko respią, więc yy, nawet czasem nie trzeba mieć, nawet nie trzeba mieć, o, tych nie mogę wyskurować. Yy, server hopa. Server hop bardzo pomaga ogólnie w yy, skurowaniu, ogólnie w zbierackich profesjach. Jeśli nie wiecie, czym jest yy, server hop, jest to addon, który pomaga wam przeskakiwać z serwera na serwer. Dobra, okej. To jest jakiś rusek, który padł. Ogólnie wiadomo, że do takich... O kurde, coś mi ścina. Że do takich grup yy, trzeba mieć po prostu trochę surwi, nie? Kurde, co mi tak ścina tego WoWa dzisiaj? To jest Blood of Sargeras. Bardzo szybko się Sargeras farmi ogólnie na skórach. No, mamy sobie więcej. Więcej tych raptorów. Musimy sobie poradzić. No tutaj wziąłem pod tanka, bo tank jest y, najbardziej stabilny. Nie ginie tak szybko, nie? Mogę sobie lurować nawet większe obozy tych, tych gezerów. Więc sobie zbieramy, nie? Wszystko. O, luta. Konkretnie. Tak naprawdę o. Miałem chyba dwieście osiemdziesiąt sztuk. O, te, te się znowu zrespiły. Zdążyłem tak naprawdę wyskurować.
Miałem chyba sto osiemdziesiąt skór. No już tutaj jest tak naprawdę cały stack uzbierałem na nich. Jeśli wam oczywiście przeszkadza to, że wolno się respią, to wiadomo, że można sobie tego server hopa yy, sobie skakać, nie? Też nie jest nic trudnego, bo z-, tylko instalujecie sobie addon, lepiej z kursa i odpalacie i działa. Odpalacie, macie coś takiego, robicie next i przeskakuje wam na serwer. Widzicie? Cały czas możecie sobie te moby garynać bez server hopa. No i tak naprawdę tym druidem no tutaj nie padam, no nie ma opcji, żebym tu padł. Nawet nie muszę nic z odpałek defensywnych odpalać, chociaż cza-, czasem się zdarzy tak, żeby sobie ż-, przypomnieć i nie zapomnieć o tym, że mam takie odpałki. E, no i tak naprawdę, e, co ja tutaj muszę wam powiedzieć? No nic, to chodzicie, zbieracie skóry. E, bardzo szybko możecie na tym zarobić, no bo jedna taka skóra kosztuje aktualnie, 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 aktualnie dwa osiemdziesiąt siedem golda, więc całkiem sporo. Ja miałem taki motyw na rynku, że skóra kosztowała jeden i pół. O, i znowu się zep-, re-, respiły, nawet nie musiałem tutaj nic robić. Tak, możemy sobie przecież pójść tutaj, żeby sobie je, je ścią-, pościągać, żeby te sobie jeszcze pościągać. I tak naprawdę teraz możemy sobie odpałkę zrobić. Paladyn jeszcze nam pomógł tutaj to pozabijać. Więc tak naprawdę robimy tak. No mam nadzieję, że wszystko wylutował. Bo my chcemy sobie poskurować. Tak naprawdę raz, dwa, trzy i mamy zaraz ile? Z pięć fal ściągnąłem. Tutaj chyba najlepiej, bo są trzy te wysepki. Oczywiście jest jeszcze jedna rzecz, a to wam powiem chyba przy następnym filmie ze skurowaniu, jak ten drugi spot będzie otwarty. Mm. O, jeszcze tu coś jest. Tak naprawdę możemy sobie nawet skurować, jak ktoś to zabije, chociaż też nie wszystko z tego co zauważyłem. O, są takie moby, gdzie nie idzie. Nie wiem czemu spadki F P S ma... A, bo ja mam chyba w tle milion rzeczy powłączanych. No tak, brawo ja. Brawo dla mnie.
Trochę jakoś wtedy by na jakości spadnie, no ale dobra. Ten jeden film, przy następnym ogarnę wszystko. I tak naprawdę najlepiej... A, i druga rzecz jeszcze, o której trzeba pamiętać, że do farmienia różnego rodzaju yy, skałek, ski, skór zwłaszcza, najlepiej mieć najlepiej mieć yy, mamuta za dwadzieścia tysięcy, bo cały ten trash cały ten trash sobie zabijecie. My chcemy sobie wszystko zlurować na nas. To na momencie pada. No, wszystko się zabija o nas, więc no tutaj wiadomo, Demon Hunterem, jakimś druidem balans można pokombinować. A czemu nie mogę tego wyskurować? A co to się stało? Nie wiem, ale tu mogę coś poskurować, nawet jeśli nie można. Bo czasem, nie wiem, się buguje, tak? I nie mogę tego zrobić, no ale to jest spot na Blood Razerach. Jeszcze przypomnę wam, jest to w Azsunie, dokładnie tu za Flypointem. Więc no co, życzę wam miłego farmienia, zarabiania, przyda wam się. Więc do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!